Matias, what is your impression after third practice in uh, Ostrów?
Jakie są twoje wrażenia po trzecim już treningu na torze w Ostrowie?
It's a quite good track, but I'm struggling a little bit with the bikes and the ignition.
To całkiem dobry tor. Ciągle jeszcze walczę z motocyklem, ustawieniami i tym, żeby czuć się komfortowo podczas jazdy.
It's not working a hundred percent, so we have a little bit of work to do still.
Przede mną jeszcze wciąż sporo pracy.
Where you practice uh, first uh, in this uh, before season?
Gdzie trenowałeś w tym roku pierwszy raz przed sezonem?
In Croatia.
Byłem w Chorwacji, w Goričan.
Goričan, yeah?
Yeah, exactly.
What are your impression after uh, first uh, practice in uh, Rybnik?
Co powiesz po pierwszym treningu punktowanym w Rybniku, w którym zdobyłeś dziesięć punktów?
You got uh, ten point, ten point.
Yeah, it was okay. Uh, I struggled a little bit with the starts as well.
Było w porządku. W pierwszych dwóch wyścigach miałem bardzo dobre wyjścia spod taśmy.
It was good in the in the first two heats, and then after that, uh, yeah, my start was not there a hundred percent, but it was okay, I think.
W kolejnych dwóch nie byłem już tak zadowolony ze startu. Generalnie jednak było dobrze.
Everything is uh, preparing for the season for your in your bike.
Pod względem sprzętowym jesteś już gotowy do sezonu?
Yeah, everything is wo-, working really good. Besides now with the ignition, but, uh, everything's good and the team is,
Tak, wszystko funkcjonuje bardzo dobrze. Cały team wykonał dobrą robotę.
is top dollar. Yeah.
This season um, can be challenge for you.
Ten sezon może być dla ciebie dużym wyzwaniem?
Yeah, it will be. It will be a hard season, but, uh, I'm ready to take whatever, to, to do whatever it takes, you know.
Rzeczywiście, to będzie trudny sezon. Jestem jednak gotowy sprostać tym wyzwaniom, temu co przyniesie ten sezon.
So, yeah, I feel ready.